11K, go ahead. Patrolman reporting that Bobby Ross's car game is breaking up at midnight. Eleven K, Roger that. Only have time to get downtown, Cole. It's possible. Have them bring him in. KGPL, could we have Lars Harrelson picked up? 11K, Roger. Jeszcze przed z całego tego to dostaliśmy informacje o tym, że trzeba Że impreza się skończyła o północy, więc facet ściemniał. Zobaczymy, co dalej się potoczy. Ale najpierw trzeba jechać na ten cały przystanek autobusowy. Tu jest ten przystanek autobusowy? Nie no. To jest obóz zezdomnych, no a. Uh huh. LAPD. We'd like a word with you. Save it for someone who's interested. They're fascists. Come to move us on and steal what little we have left. Six rounds won't get us far. We need you to stay copacetic here, Phelps. We need to hold out till the cavalry arrives. How do we do that? Like this. Naprawdę? No już w sumie tego całego achievementa z tym kapeluszem już mam więc... Uuuu! Knockout Comrade Stalin. Very funny. We'll find out from your personal effects. Stuart Ackerman. You're under suspicion for murder, Ackerman. We're taking you downtown. You, you can't do anything more to me than what the Japanese have already done. Huh? Jeszcze musimy jechać na ten cały przystanek. Autobusowy, no. Bo... The Kremlin's over here, Phelps. lost stew you find. Mm, historię kręcącą się z nagłówkiem. Dobra, niech będzie. Still working, Jack. I'm off to the Lighthouse Club in Santa Monica. Hello, Jack. Mr. Benson, this is Courtney Sheldon. He's a buddy of mine from the war. Well, I'm sure you two will want to polish some old war stories. Good evening, Jack. Mr. Sheldon. Good night, sir. Take a seat, Courtney. We need your help, Jack. I told you I would have nothing to do with that. I'm fine too, Jack. Medical school's going well. I got a part-time job. Do dope peddlers need part-time jobs? We made a mistake and we're in trouble, Jack. A local gangster, Mickey Cohen, is putting on the squeeze. So hand it over, walk away. What's stopping you? We had a deal with them that they would dole it out slowly. They said they would supply abortion clinics and doctors. But they've been moving it on to addicts they can't cope with the purity. So your problem is with gangsters being dishonest. My problem is that people are dying. And that if this gets back to us, we'll all end up in jail. So how am I supposed to help Courtney? This isn't the war. I can't just wave a magic wand and clean up your mess. We want you to negotiate. Jack The only thing these guys understand is force, Sheldon. They got to the top back east by proving to be more vicious than the English, the Irish and the Dutch. They make their own laws. That's the nature of a secret society. For God's sake, Courtney, you want to be a doctor? How can you fight with that? We are better trained. Nie wiem, prawdopodobnie jakbym zebrał wszystkie gazety, to bym wiedział wszystko, ale tak to he. No proszę. Wcześniej tego tutaj nie było. A skąd taki Bezdomny ponoć ma mieć ten sznur. Raczej znikąd go nie mógł mieć. O, jest i torebka. To musiała być jej torebka. Hmm, Ackerman nie ten. No pasuje. Idealnie pasuje. Hmm. Ma torebkę jej. Ma sznur, którym mógł, można było ją udusić którą prawdopodobnie by ją udusił. Tylko skąd mnie, czyżby sznur, ur, porwał od męża? Taka teoria przychodzi mi teraz do głowy. Coraz bardziej skomplikowana ta sprawa. To po faktem popełniam błędy. I one pewnie mnie też roz... trochę ten rozrzucają we w te, w inne kierunki. No ale. Bates is a recidivist. He'll be pulling the same stick until we put him away for good. Ackerman has history, opportunity, hard evidence. What motive? We have the evidence. We know she was here. All we need is a confession, and we can charge the bum with murder. Hmm. Dobra. Trzeba jeszcze pojechać na przystanek autobusowy i zobaczyć, co tam się działo. No, to jesteśmy na przystanku. Ciekawe co tutaj się dowiemy Znaczy W tych czasach nie mieli monitoringu żeby było widać Kto wsiada i kto wysiada Ale może Kiedy mamy trzech podejrzanych Tamten koleś co został pobity raczej nie on wychodzi, odpada Marynarz Mąż I ten bezdomny To są Trzy osoby które mi przychodzą na myśl that's the guy from the paper. Ale... Najbardziej to ten I mąż. Tak. where are you boys headed today? lapd. we're after the driver of all american 249. would have been around midnight onwards last night. Uh, just a minute. frank zeffirelli. he's your man. where can we find him? Frank is out on the 7-4. Can you tell us the route? Hang on, uh, I should have it mapped out here somewhere. Jing Saw his picture in the paper. Worked that case with the lady cut up like the Dahlia. Wow, that looks like a beauty. Hiding from the wife? I'll need to run the loop. No, i będzie problem. Będę musiał teraz znaleźć autobus. Tak, tylko muszę sobie przypomnieć, jak jej się używa. Haha. A, i jeszcze na mapie jest naznaczone. No, raczej nie powinno to potrwać długo. Tak czy siak musi wrócić. Z której strony więc, jeżeli pójdziemy tą drogą, to do niego dotrzemy. Tylko, oczywiście, musi ten All American 74, let's go get him. To może być długą drogę, Kohl. Or it could be a short one. And here's me without my hip flask and only a pain in the ass for company. Way to kick off the drive in high spirits, Rusty. Comments like that put me in just the right mood for some legwork. Touchy. You know what your problem is? You don't like hard work. This kind of rigorous search is what police work is all about discipline. Save it, Phelps. You're just as bored as I am. Low and steady, come on. Aha. Czy żeby to był nasz autobus? the and Jak się włącza syrenę? Eee, rozgrywka, sterowania O. I szłość myszki, przechwy ustawiania celów. To będzie raczej tu. Syrena, sirena. Przeładowanie ogólne w pojeździe. Klakson H. Czemu no to zawsze musi być ten? Najbardziej niespodziewany przycisk. A, wyszedł już. No dobra, gitara LAPD. investigating a you had a sailor and a woman in a green dress on your bus late last night that's correct and the woman got off first around 2 a.m yeah that's right and the sailor stayed on all the way to downtown can you tell us where you let the woman off on california street to tell you the truth she looked a little lost like she got off on the wrong stop or something i didn't like dropping her off near that hobo camp you've been a big help mr Zaffirelli. Aha. uh-huh she obozu.

Ciekawe co nam powie teraz ten bezdomny Ciekawe Prowadź Zastrzelił bezdomnego i tyle No, gdzie on jest? Panie

advice jeśli on ackerman teraz może być skoro, nie wiem w przesłuchaniowym w pokoju przesłuchań numer 1 zrobi. ackerman you were in the marines how do you know The corps selected big guys for flamethrower duty. That's how you got the burns. Life expectancy was five minutes for a guy in flamethrower detail. What kind of a government puts weight like that on a man's shoulders? You'll get no argument from me. It was a heavy load. You feeling sorry for this smelly fuck? <laughs> Why did you kill Mrs. Teroldson? I have no recollection of the people I have killed. Hmm, kłamie, to To pewne. pewne. Osoba, która widziała widziała że ostatnia. Kierowca autobusu e zeznał, że musiała w pobliżu obozu ma, że nie ma, More than you could ever imagine. Ooh. How much did you hate Mrs. Terrelson? I ache to put my seed in them. Afterwards, I have no use for them. <laughs> eh. A bus driver dropped Mrs. Terrelson near your camp around 2 a.m. Why did you take her up to the hill? Which hill? I have many places. I go where I please. Wie o którym wzgórzu chodzi, tylko nie chcę popełniać błędów pod tym względem, żeby te. W sumie nie, nie ma nigdzie napisane, a kurtę. Kończę. Você well, any... jest insane, Ackerman. Stać Kalifornia nie wykryje mentalności. Nie wiem, nazwiska tych, które chcę, ale chcę wiele z tych. Their necks are so fragile. Where were you around 2 AM last night? At the camp. I have faith in the Lord, do you, senor? <laughs> you have an alibi? Someone reliable. Someone who will be around on the day of the trial. Fuck your trial. The capitalist system needs another victim from amongst the masses. So be it. <laughs> Stuart Ackerman. I am charging you with the murder of Teresa Teroldson. Iluż Ilu jest tych zabójców Kobiet. A man down on his luck, I can abide, but a filthy red who chooses to live outside the rules of society, I cannot stomach. Maybe poor threes of Tarleton will provide the catalyst we need. I've spoken to the chief and the mayor, and I think it's time we send some men in to remove the godless and send them on their way over the county line. A grand day that will be, gentlemen, and a grand result you have brought me. You two are fast becoming my finest crusaders. <laughs> nadal nic ze z tym zaawansem, więc nadal pewnie będzie sprawy typu morderstwo tutaj w FT. A konkretnie mi chodzi, że chyba kolejną ofiarą znowu będzie kobieta. Dziwnie czuję to. I czasami znowu i to będzie już faktycznie ta czarna dalia, chociaż nie wiem. Dobra. Slide Jeśli ty. Zostanie uznane ze zdolnego do zeznania przed sądem. Dobra. Okej, okay. to to była kolejna sprawa z Elaine Noir. Ja widzę się z wami w kolejnej. Ciekawe co to będzie. <grym> Ale co to będzie? Dowiemy się w kolejnej sprawie, więc na razie i cześć.